Moi drodzy, dzisiejszym bohaterem naszego filmu będzie masło orzechowe. Ale nie takie, które dostaniecie w sklepie, tylko oczywiście takie, które można zrobić sobie samemu. Bardziej zdrowe i pełne różnych wspaniałych wartości odżywczych. Nasze masło przygotujemy z orzechów laskowych, ale Wy możecie je zrobić w taki sam sposób z każdych innych orzechów, które macie w domu i pod ręką. A co nam z tego wyszło i jak się nasze gotowe masło prezentuje, możecie zobaczyć sami. Do przygotowania masła orzechowego potrzebujemy przede wszystkim orzechów i to jest podstawowy składnik. Możemy też do smaku dodać sól, ewentualnie jakiś słodzik, coś, co sprawi, że masło będzie miało słonawo-słodki posmak. Tak, ale w naszym przypadku będzie to tylko odrobina soli. Sprawa, słuchajcie, ma się zupełnie prosto. To, co musimy zrobić, to przysypać nasze orzechy na blachę, niczym niewysmarowaną, czystą blachę i wstawić je do piekarnika, który jest nagrzany do 180 stopni. Tam pieczemy orzechy około 10-15 minut, ale musicie sprawdzać, czy przypadkiem już nie zaczęły się palić, bo chodzi o to, żeby orzechy były fajnie uprażone, ale jeszcze nie spalone. Kochani, masło jest już zrobione, to znaczy orzechy są już zmielone na gładką i dość oleistą masę. I to jest tak naprawdę moment, w którym możecie zadecydować, jak chcecie, żeby wasze masło dodatkowo smakowało. Czy chcecie, żeby było słone i wtedy dodajecie odrobinę soli, czy chcecie, żeby było słodkie i możecie dodać cukier, a ewentualnie cukier kokosowy, ewentualnie miód, cokolwiek Wam będzie tutaj pasowało. Możecie też połączyć oczywiście słodkie ze słonym i wtedy będziecie mieli masło orzechowe jak ze sklepu. Także jesteśmy gotowi do przelania masełka do pojemnika.
No i nasze masło orzechowe jest gotowe. Bardzo łatwo i bardzo szybko się to przyrządza. Tak jak wspominałam na początku, możecie zrobić masło orzechowe z dowolnych orzechów. Możecie nawet spróbować zrobić to z pestek dyni czy z pestek słonecznika. Warto eksperymentować. Nie przerażajcie się, jeśli będziecie mieć masło orzechowe, a ono będzie robiło się coraz bardziej zbite. To jest moment, który należy przetrwać i przeczekać. Pozwolić nożom działać. Z czasem to wszystko się na tyle drobno rozetrze i rozetnie, że będzie miał konsystencję płynną. Także nie poddawajcie się. Jeśli rzeczywiście nie idzie i Wasze noże nie dają rady, zawsze możecie dodać odrobinę jakiegoś oleju oliwy, która nie doda do tego smaku, na przykład olej lniany. I wtedy nam się to wszystko bardzo ładnie utrze. To, co możecie zrobić z takim masłem, poza tym, że możecie użyć różnej bazy w postaci różnych orzechów i pestek, to jest też to, że możecie tak naprawdę to masło łączyć jeszcze z różnymi innymi rzeczami. Na przykład możecie sobie zrobić masło, do którego dodacie cynamon, do którego dodacie kakao. Można dodać tutaj odrobinę gałki muszkatołowej, ewentualnie nawet curry, żeby sprawić, żeby miało lekko indyjski posmak. Można się tutaj bawić do woli. Masło orzechowe jest tłuste, więc bardzo fajnie będzie nosiło wszystkie smaki, które postanowicie tutaj dodać. Możecie dodać trochę chili. Tak jak wspominałam, no generalnie sky is the limit i możecie zrobić to masło według własnego uznania i tak, jak będzie Wam ono najbardziej smakowało. Masło orzechowe też samo w sobie doskonale nadaje się do tego, żeby posmarować tym chleb, posmarować tym jakieś ciasto. Świetnie będzie się też nadawało do tego, żeby wykorzystać je do lodów. Tak, a o tym to zobaczycie już w następnym odcinku, jak wykorzystać masło orzechowe do przygotowania lodów. No i kochani, jak Wam się podobało? Mam nadzieję, że sami ten przepis wypróbujecie i zrobicie w domu masło orzechowe. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa, ponieważ robi się szybko. Zawsze można to zrobić, nie trzeba biegać do sklepu, można zrobić to samemu i zastosować do bardzo, bardzo różnych rzeczy. Dajcie znać, jak Wam poszło, dajcie znać, do czego wykorzystujecie masło orzechowe. Chętnie z Wami o tym pogadam. A jeśli Wam się podobało, dajcie lajka, a jeśli wiecie o kimś, kto powinien Waszym zdaniem zobaczyć testowanie, poinformujcie tę osobę, podeślijcie jej też linka. Czekam na suby, czekam na Wasze opinie. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia za tydzień.